Witam wszystkich przed ekranami. Nazywam się dr Grażyna Torbicka. Czy często macie wrażenie, że w waszym ciele zamieszkał nieposłuszny budzik, który wyrywa was ze snu raz za razem, nawet 3 czy 4 razy, w środku nocy, gdy najbardziej potrzebujecie odpoczynku? Jego jedynym celem jest nakłonienie was do pójścia do toalety, która w środku nocy wydaje się szczególnie zimna. Witam wszystkich przed ekranami, nazywam się dr Grażyna Torbicka. Czy często macie wrażenie, że w waszym ciele zamieszkał nieposłuszny budzik, który wyrywa was ze snu raz za razem, nawet 3 czy 4 razy, w środku nocy, gdy najbardziej potrzebujecie odpoczynku? Jego jedynym celem jest nakłonienie was do pójścia do toalety, która w środku nocy wydaje się szczególnie zimna. Stajecie przed toaletą i czujecie, jak wasze ciało wytęża wszystkie siły, ale strumień moczu jest tak słaby i przerywany, a po zakończeniu wciąż kapie. Zawsze pozostaje dręczące uczucie, że nie możecie opróżnić pęcherza do końca. W końcu wracacie do łóżka i gdy tylko senność powraca, znajome parcie na pęcherz znów się podkrada. W ciągu dnia, wychodząc z domu, być może nie czujecie się już tak swobodnie jak kiedyś. Aby czuć się spokojnie, zawsze musicie planować, gdzie po drodze znaleźć toaletę. Być może nie jesteście w stanie w pełni cieszyć się spotkaniami z rodziną i przyjaciółmi, ponieważ część waszej uwagi jest zawsze skupiona na tym subtelnym uczuciu pełności w podbrzuszu. Z czasem zaczynacie nie lubić podróżować, a nawet wątpić w siebie, zastanawiając się, czy naprawdę jesteście już starzy i niczego już nie możecie. Gdy te nieznośne problemy dzień po dniu niszczą jakość waszego życia i pewność siebie, wielu ludzi po prostu zrzuca winę na starzenie się, wierząc, że to los, który każdy mężczyzna musi zaakceptować. Ale dzisiaj, jako urolog, chcę wam powiedzieć bardzo ważną prawdę, to nie jest przeznaczenie. Wasze ciało, poprzez te sygnały, wysyła wam wołanie o pomoc, a źródło tego wołania pochodzi z prostaty, gruczołu znanego jako gruczoł życia mężczyzny. W moim gabinecie widziałam niezliczonych mężczyzn, którzy stracili uśmiech z powodu problemów z prostatą. Wśród nich byli przedsiębiorcy zarządzający tysiącami pracowników w galeriach handlowych, a także emerytowani dyrektorzy szkół, którzy poświęcili życie nauczaniu i mają uczniów na całym świecie. Bez względu na to, jak wielkie sukcesy odnosili i jak silni byli w przeszłości, wszyscy wydawali się bezradni i sfrustrowani w obliczu tego małego gruczołu. Czym jest prostata, czyli to, co często nazywamy gruczołem krokowym? Dlaczego jest tak ważna dla mężczyzn? Można o niej myśleć jako o drugim sercu męskiego organizmu. Gdy jesteście młodzi i silni, jest jak cichy strażnik. W milczeniu kontroluje płynny przepływ w waszym układzie moczowym i wydziela ważny płyn stanowiący część nasienia, chroniąc waszą zdolność reprodukcyjną i męską witalność.
Jej zdrowie jest bezpośrednio związane z jakością waszego życia, godnością i energią jako mężczyzny. Jednak z wiekiem, w połączeniu z wpływem wielu czynników, takich jak nawyki życiowe i dieta, ten cichy strażnik może zacząć sprawiać problemy. Najczęstszym z nich jest powiększenie prostaty, które w medycynie określa się jako łagodny rozrost gruczołu krokowego. Możecie wyobrazić sobie prostatę jako pączka z dziurką, przez środek którego przechodzi cewka moczowa. Gdy pączek rośnie, zwęża środkowy kanał, co powoduje, że strumień moczu staje się cieńszy, a oddawanie moczu utrudnione. Dlatego wielu starszych panów mówi, że za młodu ich mocz był jak z węża strażackiego, a teraz jest jak z kranu, którego nie da się dobrze zakręcić. Drugim problemem jest zapalenie prostaty, czyli stan zapalny gruczołu. Może ono powodować uporczywy ból lub dyskomfort w podbrzuszu i kroczu, a czasami nawet wpływać na funkcje seksualne. To, co martwi nas najbardziej, to ryzyko raka prostaty, który w początkowych stadiach zwykle nie daje wyraźnych objawów, ale zagraża mężczyznom na całym świecie. Te problemy to coś więcej niż tylko fizyczne niedogodności. Widziałam niezliczonych starszych panów, którzy byli niewyspani i apatyczni w ciągu dnia. Ich zły nastrój sprawiał, że stawali się drażliwi, a relacje z rodziną napięte. Widziałam też mężczyzn, którzy z powodu częstego oddawania moczu bali się uczestniczyć w spotkaniach z przyjaciółmi czy podróżować. Ich krąg towarzyski stopniowo się kurczył, a oni tracili wiele radości życia. Głębszym problemem jest zwątpienie we własną męskość. Ten psychiczny cios jest często trudniejszy do zniesienia niż ból fizyczny. Ale nie jestem tu dzisiaj, aby potęgować wasz niepokój. Wręcz przeciwnie. Jestem tu, aby rozpalić nadzieję. W walce z problemami z prostatą nie jesteśmy bezradni. Zanim rozważymy leki, a nawet operacje, istnieje bardziej fundamentalna, łagodniejsza i potężniejsza metoda, która leży w naszych własnych rękach. Ta metoda nie wymaga wysokich kosztów ani skomplikowanych procedur. Jej sekret tkwi w jedzeniu, które spożywacie każdego dnia. W dalszej części podzielę się z Wami informacjami o 5 superowocach, których działanie zostało potwierdzone w licznych badaniach naukowych, a które są jak naturalne produkty do pielęgnacji prostaty. Proszę, słuchajcie uważnie, ponieważ jeden z tych owoców, o ile zjecie go we właściwy sposób, może w ciągu 18 godzin rozpocząć w waszym ciele kluczową akcję gaśniczą i zacząć łagodzić reakcję zapalną, która nie daje wam spokoju. Po pierwsze, porozmawiajmy o owocu, który wygląda niepozornie, ale kryje w sobie zdumiewającą energię.
Słodko-kwaśny smak zielonego miąższu jest ulubioną przekąską poobiednią wielu osób, ale większość z nich nie wie, że to w rzeczywistości bomba witaminy C dla prostaty, kiwi. Kiedy w moim gabinecie poruszam koncepcję przewlekłego stanu zapalnego ze starszymi panami, których dręczy częste oddawanie moczu w nocy, wielu z nich jest zdezorientowanych. Ten rodzaj zapalenia nie jest jak zaczerwienienie, obrzęk, gorąco i ból przy urazach skóry, ale jak długotrwałe, tlące się na niskim poziomie ognisko wewnątrz ciała. Prostata jest jedną z najczęstszych ofiar tego wewnętrznego ognia. Niezwykle wysoka zawartość witaminy C w kiwi to czołowy straż. Jest to potężny antyoksydant, który potrafi wniknąć głęboko w nasze tkanki. Dociera do prostaty i neutralizuje wolne rodniki, które nieustannie podsycają płomienie i stymulują obrzęk gruczołu. Usuwa paliwo na poziomie komórkowym, skutecznie chłodząc prostatę i zmniejszając obrzęk. Gdy stan zapalny zostanie złagodzony, ucisk gruczołu na otaczające tkanki maleje, a wy zauważycie, że dokuczliwe parcie na pęcherz stanie się znacznie bardziej stabilne. Ponadto kiwi jest bogate w błonnik pokarmowy, który jest ulubionym pożywieniem naszych probiotyków jelitowych. Być może nie wiecie, że zdrowie jelit jest ściśle związane z odpowiedzią immunologiczną i zapalną całego organizmu. Zdrowe jelita mogą zmniejszyć ilość czynników zapalnych w ciele i odciążyć prostatę u samego źródła. To jest to, co medycyna naturalna często nazywa leczeniem przyczyny choroby. Poprzez regulację pracy jelit pośrednio chroni się spokój prostaty. Jeśli kiwi jest strażakiem, który delikatnie gasi pożary, to następny owoc, który zamierzam przedstawić, jest tarczowym wojownikiem, który zakłada waszym komórkom kamizelki kuloodporne najwyższej klasy. Jego ciemnoniebieska skórka skrywa potężną siłę przeciwstarzeniową. Tym owocem jest borówka amerykańska. W naszych ciałach nieustannie toczymy wojnę zwaną stresem oksydacyjnym. Zanieczyszczenie środowiska, zła dieta i stres psychiczny – wszystko to sprawia, że w naszych organizmach powstają niszczycielskie cząsteczki zwane wolnymi rodnikami. Można je sobie wyobrazić jako wilgoć, która powoduje rdzewienie metalu. Nieustannie atakują one nasze komórki, powodując ich starzenie się i upośledzenie funkcji. Komórki prostaty również są ofiarami tej wojny. Nazywam borówki tarczowymi wojownikami, ponieważ są bogate w superantyoksydant zwany antocyjanem. Zdolność antyoksydacyjna antocyjanów jest kilkakrotnie wyższa niż witaminy C. Kiedy jecie borówki, te antocyjany patrolują waszą krew jak elitarny oddział. Precyzyjnie identyfikują i niszczą te szkodliwe wolne rodniki, budując solidną sieć obronną dla komórek waszej prostaty.
Miałam pacjenta, pana Jana, po 60. Był odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą, ale kiedy do mnie przyszedł, był pełen niepokoju typowego dla mężczyzny w średnim wieku. Nie tylko miał trudności z oddawaniem moczu, ale frustrowało go to, że czuł, iż jego siła fizyczna, energia, a nawet sprawność w tej sferze nie są już takie jak kiedyś. Często czuł się bezsilny. Powiedziałam mu, że zdrowie prostaty jest ściśle związane z krążeniem krwi w całym ciele. Antocyjany mogą nie tylko chronić prostatę, ale także utrzymywać elastyczność i zdrowie naszych naczyń krwionośnych, zwłaszcza tych drobnych, obwodowych. Posłuchał mojej rady i każdego ranka do śniadaniowego jogurtu dodawał małą miseczkę borówek. Po miesiącu wrócił i powiedział mi, że najbardziej zauważalną zmianą nie było tylko płynniejsze korzystanie z toalety, ale to, że poczuł, że żył. Taka jest moc borówek. Chronią one nie tylko prostatę. Czy wiecie, że istnieje owoc o historii niemal tak starej jak ludzka cywilizacja? W starożytnej Persji uważano go za owoc życia. W nowoczesnych laboratoriach naukowych jego ekstrakty wielokrotnie udowodniły swoje niezwykłe korzyści dla równowagi hormonalnej i naprawy komórek u mężczyzn. Ten owoc to granat o ognisto-czerwonej skórce i rubinowym blasku wewnątrz. Granaty w moich oczach zawsze miały pewien legendarny charakter. Ich twarda skorupa zdaje się symbolizować męską siłę, podczas gdy ich wnętrze, setki krystalicznie czystych ziaren owocu otoczonych błonką, są jak głębokie pragnienie witalności u mężczyzny. Kiedy rozmawiam z moimi pacjentami o tym, jak fundamentalnie aktywować komórki prostaty, granat jest zawsze moją główną rekomendacją. Badania naukowe wykazały, że granaty zawierają unikalny kwas elagowy i różnorodne, silne związki polifenolowe. Składniki te są bardzo wyjątkowe. Działają nie tylko przeciwzapalnie i antyoksydacyjnie, ale mają też subtelny, inteligentny wpływ regulujący na męski układ hormonalny. Jeden z pacjentów miał długotrwałe powiększenie prostaty i niski poziom testosteronu. Lekarz przepisał mu leki, ale on ciągle czuł się oszołomiony, miał uczucie ciężkiej głowy i obniżony nastrój. Jakość jego życia znacznie się pogorszyła. Był tym bardzo zmartwiony i czuł, że znalazł się w sytuacji bez wyjścia, z lekami źle, bez leków też niedobrze. Po zrozumieniu jego sytuacji zasugerowałam mu wypróbowanie bardziej naturalnej metody. Picie codziennie małej szklanki 100% czystego soku z granatów bez dodatku cukru. Był wtedy bardzo niezdecydowany i zapytał mnie, czy samo picie soku naprawdę może zastąpić leki? Odpowiedziałam mu, że to nie jest zastępstwo, ale dostarczenie organizmowi surowców, których potrzebuje do samonaprawy. Wrócił do domu z zamiarem spróbowania.
Jego wizyta kontrolna miesiąc później wywarła na mnie głębokie wrażenie. Powiedział mi, że chociaż problem z oddawaniem moczu poprawiał się stopniowo, jego największym odczuciem było to, że niewytłumaczalne zmęczenie i przygnębienie, które odczuwał w całym ciele, zniknęły i poczuł, że jego wewnętrzny silnik został ponownie uruchomiony. To jest unikalna cecha granatu. Działa on nie tylko na pojedynczy organ, ale kompleksowo poprawia ogólny stan życia mężczyzn na poziomie hormonalnym. Następnie powitamy najpopularniejszy letni produkt chłodzący. Gdy jest gorąco, nic nie może się równać z jego chłodnym i słodkim smakiem, który koi serce. Ale być może nie wiecie, że ciesząc się tą przyjemnością, jednocześnie wstrzykujecie silną siłę ochronną w swoją prostatę. To jest arbuz. Każdego lata przypomina mi się dzieciństwo, kiedy mój dziadek uwielbiał siedzieć na krześle w ogrodzie, trzymając duży kawałek czerwonego arbuza i jedząc go, aż sok spływał mu po ramionach, a jego twarz promieniała zadowolonym i czystym uśmiechem. Wtedy myślałam tylko o arbuzie jako o synonimie lata. Dopiero gdy zostałam urologiem i zagłębiłam się w działanie różnych składników odżywczych na organizm człowieka, ze zdziwieniem odkryłam, że nawyk mojego dziadka był w rzeczywistości mądrym sposobem na utrzymanie zdrowia. Jasnoczerwony miąższ arbuza jest bogaty w super składnik odżywczy zwany likopenem, o którym będziemy jeszcze wielokrotnie mówić. Zdolność likopenu do zwalczania zapalenia prostaty i chorób komórkowych została potwierdzona przez niezliczone instytuty badań medycznych na całym świecie. Zaletą arbuza jest jego niezwykle wysoka zawartość wody, ponad 90%, co sprawia, że zawarty w nim likopen jest bardzo łatwo przyswajalny i wykorzystywany przez organizm ludzki. Ponadto odpowiednie spożycie wody jest kluczowe dla zdrowia układu moczowego. Można myśleć o piciu wody jako o kąpieli dla dróg moczowych. Wystarczająca objętość moczu może nieustannie przepłukiwać cewkę moczową, usuwać ukryte bakterie i substancje zapalne oraz znacznie zmniejszać ryzyko infekcji dróg moczowych i zapalenia prostaty. Jeden z pacjentów, kierowca ciężarówki, miał zapalenie i obrzęk prostaty z powodu długotrwałego siedzenia i niewystarczającego spożycia wody. Tępy ból w podbrzuszu utrudniał mu siedzenie i stanie podczas jazdy. Oprócz dostosowania jego nawyków picia, szczególnie poleciłam mu, aby latem arbuz stał się jego codzienną przekąską. Podczas wizyty kontrolnej z radością powiedział, że odkąd zaczął posłusznie jeść arbuza, nie tylko jego oddawanie moczu stało się płynniejsze, ale także irytujące uczucie pełności znacznie się zmniejszyło. Arbuz jest jak sprzątacz w ciele, wykorzystując swoją bogatą zawartość wody i potężny likopen, przynosząc świeżość i oczyszczenie waszej prostacie. Jeśli arbuz otwiera drzwi nadziei dla zdrowia prostaty, to supergwiazda, którą przedstawimy na końcu, można powiedzieć, że otwiera te drzwi na oścież.
Jest wszechobecny w naszym życiu, tak zwyczajny, że prawie go nie zauważamy. A jednak jest uznawany przez społeczność dietetyków za strażnika prostaty i najbogatsze źródło likopenu. Pomidor. Po tych wszystkich latach praktyki lekarskiej wciąż jestem pod ogromnym wrażeniem mocy pomidorów. Taki niedrogi, wszechobecny składnik kryje w sobie tak potężny potencjał zdrowotny. Jeśli chodzi o pomoc w obrzęku prostaty i poprawie krążenia krwi, pomidory nie mają sobie równych, ale tutaj chcę podzielić się bezcennym kluczowym sekretem. To również powód, dla którego wiele osób jadło pomidory przez całe życie, ale nigdy nie czerpało z nich pełni korzyści. Sekret polega na tym, że pomidory muszą być gotowane i to najlepiej z dodatkiem dobrych jakościowo olejów. Badania naukowe wykazały, że likopen w pomidorach jest uwalniany ze ścian komórkowych po podgrzaniu i ugotowaniu. Ilość uwolnionego likopenu znacznie wzrasta, a jego struktura chemiczna zmienia się w formę, która jest łatwiej przyswajalna przez organizm ludzki. Stopień wchłaniania może być ponad czterokrotnie wyższy niż przy jedzeniu ich na surowo. Likopen jest również składnikiem odżywczym rozpuszczalnym w tłuszczach, co oznacza, że potrzebuje oleju jako nośnika, aby być sprawnie wchłoniętym przez organizm ludzki. Dlatego danie takie jak jajecznica z pomidorami smażona na oliwie z oliwek, garnek ciepłej i aromatycznej zupy pomidorowo-warzywnej, czy nawet talerz makaronu z czerwonym sosem pomidorowym, wszystkie mają wartość odżywczą znacznie przewyższającą zimnego, surowego pomidora. Do tej pory przedstawiliśmy 5 owocowych generałów, którzy chronią prostatę. Kiwi bogate w witaminę C, borówki pełne antocyjanów, granat bogaty w kwas elagowy, orzeźwiający i nawadniający arbuz oraz pomidor, król likopenu. Są oni jak armia zdrowia stworzona specjalnie dla nas mężczyzn przez naturę. Każdy z nich ma swoje unikalne umiejętności, ale chcę Wam powiedzieć, że ważniejsze jest nauczenie się integrowania ich w codziennej diecie i pozwalanie pierwsze am działać razem. Nie musicie ich stosować rygorystycznie jak lekarstwa, ale zamienić je w rodzaj przyjemności, na przykład borówki z jogurtem na śniadanie, kiwi po obiedzie, szklanka soku z granatów po południu, kilka plasterków arbuza latem i danie z pomidorów na kolację. Kiedy zaczniecie odżywiać swoje ciało tymi pełnymi życia, pełnowartościowymi produktami, zauważycie zmiany wykraczające poza wizyty w toalecie. Wasz sen się poprawi, ponieważ nie będziecie musieli go często przerywać. Wasza energia wzrośnie, ponieważ będziecie mieli prawdziwie regenerującą noc. Wasz nastrój się poprawi, ponieważ uwolnicie się od długotrwałych lęków i dyskomfortu. Wasze relacje z rodziną również mogą się poprawić. Na koniec chcę powiedzieć kilka słów do wszystkich moich męskich przyjaciół, którzy doświadczają lub martwią się problemami z prostatą.
Wasze ciało to wasz najwierniejszy przyjaciel. Nigdy nie myśli o tym, by was opuścić. Te irytujące objawy nie są protestem ani poddaniem się wobec was, ale robi ono co w jego mocy, by wam przypomnieć: hej, stary druhu, potrzebuję odpowiednich materiałów, żeby naprawić problem. Proszę, pomóż mi. Wasze zdrowie jest w waszych rękach. Następny ekscytujący rozdział waszego życia jest w waszych rękach. Być może wszystko zaczyna się od tej małej zmiany w diecie, właśnie teraz. Jeśli to, czym się dzisiaj podzieliłam, zainspirowało was i osoby, na których wam zależy, proszę o kciuk w górę i udostępnienie tego filmu, aby więcej mężczyzn, którzy cierpią w milczeniu, mogło zobaczyć nadzieję. Dziękuję za uwagę. Życzę wszystkim zdrowego, pełnego energii i szczęśliwego życia. Mówiła dr Grażyna Torbicka. Do zobaczenia następnym razem.